Okej, witam wszystkich ponownie. Mm, a więc co się stanie, jak nie zgromadzimy wszystkich run, o którejś zapomniemy, zapomnimy? Mamy tutaj miecz Ajany. Oj, weźmy tarczę, tak. Mamy tutaj miecz ostrza. To jest zwykłe ostrze. Jak wejdziemy w specjalne ich zdolności, czyli atak, miecz ostrza, czyli atak i do tyłu, to nic się nie dzieje. Miecz nie jest nasycony. To jest przykre. Dlatego musimy go nasycić. O, co? Wejdź do transportera, aby opuścić. Nie, ja nie chcę opuszczać mapy. Musimy runkę znaleźć. Także to jest zwykłe ostrze tak naprawdę. Ono jest odrobinę gorsze niż nasz ostry miecz. Także nie będziemy go używać. Nie jest nasycony świętą mocą Inany, tak? Super. Chodźmy poszukać runy. Hmm. Tutaj można zejść, ale tam chyba nic nie ma. Hop. Hop. Dobrze, dobrze. U, tutaj. Ty, to nie było zamknięte czasem wcześniej? Ty, a mnie tu nie było. Yy, u, zawalone. O, a co to? A, to jestem w środku już. Tu jest święty ogień, tak? No i kurwa... Gdzie ta runa? Faraona. O, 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 o. Tu, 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 tu. Tu nie można było wejść. O. A dobra, czyli to jest, patrzcie, ona jest trochę zdewastowana. Trochę taka jakby, nie wiem jak to powiedzieć, że tutaj już byliśmy kiedyś, dawno temu, w cudzysłowie, i tam, patrzcie, te stojaki są porozrzucane, przejścia niektóre zawalone, a ciekawa koncepcja. No dobrze. O, a ty co? Misiu? Dobrze. I tutaj właśnie... To a tutaj nie było odblokowane? Czemu nie mogę ten... Uuu, no właśnie. Stojaki przewa- e, przewrócone, przejścia zawalone. No ciekawe. Czyli jakby gra nas prowadziła prosto do runy. Sprawdźmy jeszcze to miejsce. O, tu, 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 tu. A nie, tu, tu byłem. Moment. Tak. Dobra, idziemy. Hmm. Czyli tam jest zawalone. Zobaczmy tu.
O, hej. Panie kolego. Nie strasz mnie do chuja. O, znowu ty. Tak. Raz, dwa. Tak. Hop. Dobrze, spokojnie. O, no ilu was tu będzie? Ja w ogóle poziom dostaję za was, czy nie? Ty, tam jest jakaś ta. Zapisujemy sobie. Tu jest jak... Czy tutaj było czasami to przejście? What the fuck? Tak, którego szukałem, nie? Że gdzieś tu coś jest ukryte. Czyli tutaj było, a może tu? Nie. Ciekawe, czy dostaję poziom. Tak, wszystko porozrzucane, porozbijane. Wazy, flakony. Mhm. No ciekawie to też zrobili, nie? Mnie się podoba. O! Kurwa mać! <laughs> A mnie przestraszył jebany. Tak, tu było, no, tutaj ten płot był jakby, tutaj było coś ukryte. Też to przegapiłem. Chyba dostaję trochę doświadczenia za nie. Mogę sobie sprawdzić jeszcze tą stronę. Hop. Dobrze, tu jest krata. A nie, dobra, ja się tu wracam. Kręcę się... Tak, na pewno? Chyba się kręcę w kółko. E, <clears throat> dobra. <clears throat> Sorka. Chodźmy. Tutaj. Hopla. Tak. Chodźmy na górę. O, what the f... O skurwysyn, wampir pierdolony. Kurwa, nie, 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 nie. Dobrze, traf! No dlaczego? Spam, spam, kurwa, mać zajebana. Uff, zabiłem go? Jezu. Chyba tak. O Jezu, wampir tu jest. Niedobrze. Ciekawe, czy można jakoś... Pijemy jeszcze jedną? Nie. Yy, save. Zapiszmy. Czyli tu wampiry też się czają. Mm. Kołczan mamy full. Kurwa, znowu?
Ech. Chodź. Zaciąłeś się? Dobrze. Spadł, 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 spadł. Spokojnie, spokojnie. Chodźmy do niego. Chodź. Kurwa, rozjebał mi tarczę na hita. Nie tak! Chodź tu. A widzisz, skurwysynie? Ujebany, ujebany, ujebany. Ty. Jezu. Dawaj tarczkę. No, tu nie ma. Nie ma żartów. Tu mogę wejść? No ja pierdolę! No i co? Kurwa! Dawaj, spamuj, chuja! No to jak tak będę z nimi walczył co chwilę, no to... Zaraz mi tu zajebią. A może ja przed nimi mam uciekać? Mi się mikstury kończą do chuja. Wiesz co, pierdolę cię. Dawaj. Dawaj. No, idź, spadaj, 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 tak. Dobrze. O, bo, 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 bo. No i dobrze. Bądź sobie tam. Mister Wampir. Jesteś tam? Tak. Dobrze, bądź sobie tu, ładnie. Chcę mu otwierać? Nie chcę. Skaczemy. Hopla. Ja pierdolę. Ja nie chcę z wami walczyć. A ja się muszę stąd wydostać. Czy to jest miejsce na runę? O, żeż kurwa. O! Co się dzieje? No nie pierdol, że będę z wampirem i z tym kutasem walczył. Bo ja nie chcę, bo ja się boję. No i co? Nie ma wampirów. Ty! Spokojnie, spokojnie. Dobrze. Tu jest jebana runa. Tu jest runa. Cicho.
Czyli ta ściana była do rozwalenia. Ta ściana była do rozwalenia. Aha. Co teraz? Chicken save, tak? Save. Hop. Dobrze. Hop. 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 Uff. Udało się. Cicho. Jest runka. Fajnie.
Of how Inanna expelled the gods from their dwelling place and kept the earth closed to them, keeping behind her works and creatures. And how Spenta Manyu watches over the earth from the sun, and Inanna dwells on the moon to watch over the night from there. From that time on, then, the succession of day and night reigned over life on earth.
No bardzo fajnie, tylko co teraz? Jak mnie tu będą wampiry napierdalać, to ja troszkę się boję, tak naprawdę. Ale może się uda stąd wydostać. O, co to? Aha, to jest ten teleporter. Dobra. I co teraz? Yy, świątynia Ajany znowu? No dobrze, chodźmy. Yy, bo chcemy nasycić ten miecz, tak? No zobaczymy. Tutaj też będą chyba wampiry. Musimy się dostać do... A jesteśmy, dobra, spokojnie. No. No zobaczmy.
You are my chosen one, my beloved one, for you have shown courage and interpreted the signs. Look beyond the darkness, and you shall find a new shadow.
I właśnie teraz miecz jest nasycony mocą. Inany, Ainany, Inany. No tutaj powinienem się opierać o ten piedestał, ale tak mi się wydaje, ale mamy to.
I wyruszamy do wieży Dal Guraka.
The treacherous Dal Gurak, servant of the shadows and worshipper of Angra Mainyu, hides away in his high tower of sorcery, where he draws up battle plans for his army of abominable creatures. The power of the goddess has uncovered his place of hiding, and it now falls to the goddess chosen one, the Knight of Light, to defy him.
No, to my. Idziemy do wysokiej wieży po księżniczkę, tak? No i teraz... Nie, to będę wam... No, w każdym razie mamy elegancki miecz nowy. Tak wygląda światło Ajany. To jest taka jakby... No nie mam wytrzymałości. A to będziecie widzieć. Yy, pyk. Tarczkę mi proszę dać. Hop. Miksturek. Jedną mam. Jedną tarczę, jedną miksturę jest super. Tutaj sejwujemy. I dzięki za oglądanie. Na razie.